Anett Lura. Serce Dziecka. Fotel bujany.
Okładka Anna Karapka. To zbiór baśni i bajek dla wszystkich małych i dużych. Dla tych, którzy zapomnieli, co to wyobraźnia.
Fotel bujany. Gdzieś daleko, chyba na końcu świata, mieszkała uboga rodzina.
W małym pokoiku żyła matka Maria i jej dwoje dzieci, Kasia i Kajtek.
W rogu ich pokoiku od niepamiętnych czasów stał fotel bujany, na którym przesiadywała ich ukochana babunia Jadzia.
Chodźcie, kochaneczki, do swojej babuni, opowiem wam historię. Tak wieczorami wołała swoje wnuki babunia Jadzia. A dzieci uśmiechnięte koło niej przysiadły.
Zdarzyło się też, że matka Maria, by ukoić swoje smutne serce, słuchała, co im babunia prawi.
Tego wieczoru dzieci położyły się wcześniej spać. Maria była tak zajęta przy kuchni, że nawet tego nie zauważyła.
Wyczuła jednak wzrok babuni Jadzi. Spojrzawszy w jej oczy, Maria zrozumiała, że matka ją woła. Bez słów. Lekko wystawiona ręka zdradzała jej myśl.
Maria wytarła ręce w fartuszek. Babunia Jadzia nie spuszczała z niej wzroku, tak jakby chciała zapamiętać ją po raz ostatni.
Usiądź tu koło mnie, córko, chcę ci opowiedzieć pewną historię.
Była sobie kiedyś dziewczynka, którą nikt nie lubił. Ludzie umykali przed nią, bo czuli rozczarowanie, kiedy ciągle wymyślała psoty.
Na wsi mawiano, że przepełnia ją złość. Miała na imię Luilla. Pewnego razu dziewczynka popłakała się, nikt tym się jednak nie przejął.
Luilla uciekła do lasu. Czuła pogardę do wszystkich. W środku wypełniał ją gniew i wstręt. Chciała już nie wracać do ludzi. Nienawidziła ich. Biegła przed siebie, aż potknęła się i upadła. Nad jej głową znienacka przeskoczył gepard. Z jego boku sączyła się krew.
Luilla zaskoczona pobiegła za nim. Zwierzę bezwładnie upadło na ziemię.
Dziewczynka uklękła obok geparda. Serce biło jej mocno. Mimo tego w główce zaczęły pojawiać się psoty.
Pomóż mi, proszę, przemówił duży kot i zwiesił pyszczek. Luilla poczuła pierwszy raz zdziwienie. Nigdy jej nikt nie poprosił o pomoc.
Ukucnąwszy, rzekła: Dobrze, gepardzie, od tej pory nic ci nie grozi. I przeniosła go w bezpieczne miejsce.
W wielkiej jaskini, nie opuszczając geparda na dłużej niż to było konieczne, Luilla opiekowała się nim. Pierwszy raz poczuła ulgę, nikt jej nie oceniał.
Po wielu dniach i nocach, mając czas na przemyślenie swojego zachowania, zrozumiała własne błędy, poczuła zawstydzenie i postanowiła się zmienić.
Nadszedł dzień, gdy olbrzymi kot otworzył oczy, rozprostował łapy i pobiegł. Luilla, usnąwszy, nie słyszała odejścia geparda. Kiedy odkryła jego nieobecność, poczuła rozpacz.
Gdzie jesteś, gepardzie? Zawołała, wybiegając z jaskini. Lecz odpowiedział jej tylko wiatr.
Wróciła do wioski, w której ludzie myśleli, że już nie wróci. Teraz każdy, kto ją ujrzał, myślał, że to zjawa kroczy.
Ludzie, nie czujcie strachu. Już nie jestem małą, psotną dziewczynką. Chcę wam pomagać, powiedziała z uśmiechem na ustach. Ludzie wyszli z domów i podchodząc ku niej, czuli zachwyt nad zmianami, które w niej zaszły.
Od tej pory była szanowaną osobą we wsi. Ludzie czuli dumę, mając taką mądrą doradczynię w wielu sprawach.
Rankiem Luilla opuszczała ludzi i udawała się do jaskini, gdzie nawoływała geparda.
Pewnego dnia gepard przebiegł obok niej, po czym zawrócił i stanął obok dziewczynki. Witam cię. Czy coś cię smuci? Kochany gepardzie, jestem bardzo chora. Nie wiem, czy jeszcze się zobaczymy. Nie martw się. Nie pozwolę ci umrzeć, bo ty mi też nie pozwoliłaś. Zaczekaj tu, proszę, a ja z zaczarowanego świata przyniosę ci wieczne życie.
Luilla tego dnia nie wróciła do wioski. Ludzie boleśnie przeżyli tym razem jej nieobecność. Ona zaś czekała na swojego przyjaciela. Minęło wiele dni i wiele nocy, zanim duży kot przybiegł.
Czekałeś na mnie, jak rzekł gepard. Oto co mam dla ciebie. Przyjmij ten fotel bujany. Wygląda normalnie, ale ma olbrzymią moc. O czym się przekonasz. Pamiętaj tylko, jeśli uznasz, że chcesz odejść z tego świata, musisz go komuś darować. Komuś, kogo kochasz.
Luilla poczuła smutek. Gepard nachylił swoją mordkę i wtulił się w jej twarz. Żegnaj, gepardzie, nigdy cię nie zapomnę, odparła.
Wróciwszy do wioski, znów musiała wszystkich przekonywać, że to ona ich Luilla. Wielkie było ich zdumienie. Podziwiali fotel przyniesiony przez dziewczynę.
To koniec powieści, rzekła babcia. Dlaczego mi ją opowiedziałaś, mamo, a nie wnukom? Zapytała Maria. Dowiesz się niebawem.
Z pianiem koguta Maria otworzyła oczy. Czuła, że ktoś ją potrzebuje. Poszła do babuni Jadzi. Zauważyła, że babunia leży radosna na łóżku i czeka na nią.
Moja córko, przeżyłam wiele wspaniałych chwil i widziałam dużo niezwykłych rzeczy, których żaden inny człowiek nie doświadczył. Chcę ci darować ten oto fotel bujany, powiedziała babunia i odeszła z aniołem ku bramom raju.
Na ustach babuni nadal gościł uśmiech. Matka Maria, znając jej sekret, podeszła do bujanego fotela.
Kiedy usiadła, przed jej oczami zaczęły przelatywać obrazy tego, co przeżyła jej matka. Wtedy zrozumiała, że właśnie tak chciała się z nią pożegnać.
Czuła, że spoczywa na niej obowiązek przekazania tej tajemnicy swoim dzieciom, które teraz odczuwały ból rozstania.
Koniec!